Widzowie, w tym odcinku będę przeglądał najnowszy snapshot, Potato Snapshot, w którym e, Mojang dodał, że to jest primaprilisowy. Snapshot jest, e, naprawdę rzuca się bardzo w oczy, ponieważ po od razu po wejściu do Minecrafta pierwsze, co się rzuca w oczy, to jest to nowy ekran wczytywania. Dobrze widzowie, pierwszą rzeczą, która została dodana do najnowszego snapshota, jest to, że nawet gdy nie włączysz skrzynki, to odjazd znajduje się skrzynki. W skrzynce są losowe rzeczy, jak ziemniaki, mączka kostna, motyka i wiadro, ale najważniejsze, co mnie najbardziej interesuje, to jest ten podejrzany ziemniak. Ten ziemniak, jak widzicie, gdy zmienia, nakieruję na niego myszką, to zmienia swoją teksturę. Można go założyć na głowę i gdy założymy go, to w prawym, w lewym górnym rogu pokazuje nam się ekran, gdzie będzie mówił nam, co mamy robić albo co robimy. Moim zdaniem jest to bardzo irytujące, więc nie polecam. Coś w oczy rzeczą jest to, że w zakładce kreatywne menu mamy zakładkę Potatoes, w której są różne rzeczy, na przykład jak ten trujący ziemniak, czy różne inne rzeczy. Żeby odpalić taki statyw, trzeba mieć ziemniaczki zatrute. Jak widzicie, tu mam stak tych ziemniaków, ale naprawdę mam ich dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest jedyny przedmiot tej aktualizacji, który umożliwia mieć dziewięćdziesiąt dziewięć itemów. Żeby odpalić, wystarczy kliknąć prawym na statyw i pojawia się bardzo ładny portal, do którego teraz wyjdziemy. Postoimy chwilę i przeniesie nas za chwilę do nowego wymiaru. Nowy wymiar charakteryzuje się tym, że się pojawiają nowe struktury, a bardziej są stare struktury, tylko bardziej przerobione. Na przykład jak ta wioska, którą widzicie, gdzie, czy pole uprawne wszędzie, gdzie się da. Ziemniaków. Innymi rzeczami bardzo ciekawymi są takie jak również ziemia ziemniaczana, czy grządki ziemniaczane. Ten bardzo ładny kwiatek, bo jest naprawdę moim zdaniem jeden z ładniejszych, to jest kwiat ziemniaka. Mamy również inne, różne rodzaje drzewa, ale moim zdaniem to jest mniej ważne. W tym świecie po, pod ziemniaczaną ziemią, wiem, że to głupio brzmi, znajduje się również ziemniaczany kobel i w nim wszystkie rodzaje rud, które znamy z normalnego Minecrafta, od diamentów do miedzi. Ale w tym świecie również znajduje się nowa ruda, którą wydobywa się za pomocą motyki. Potem jak ją wydobędziemy, dostaniemy nie zawsze się stakujące toksyczne ryzy. Nie wiem do końca, co one robią, nawet nie wiem, czy one mają w ogóle jakiekolwiek zastosowanie. Wiecie, pojawiają się również nowe rodzaje mobów, takie jak ziemniaczany nietoperz, ziemniaczany zombie, który ma bardzo fajne dźwięki, czy na przykład ziemniaczany guardian, elder guardian i ostatni ziemniaczany boss.
Tutaj jest również dodany bardzo fajny na broń, która do, do ziemniaka, mobów ziemniaka daje dziesięć dodatkowych obrażeń. W tym świecie, oprócz takich mobów, które są nowe, zostały również zmienione moby, które są normalnie w Minecrafcie, na przykład owca. Co ciekawe, tą owcę można tym, co do, do, mogą zabijać inne moby, ostrzyc i dostaje się różne rodzaje wełny. Oprócz tego można ją normalnie zabić, jak różne inne zwierzątka. Został również dodany nowy hak, który działa bardzo fajnie. Nie, wystarczy dotknąć prawym przyciskiem myszy i przyczepiać się do jakiegoś bloku. Tak samo można go anulować prawym. Moim zdaniem jest to bardzo fajny item, ale do Minecraft, prawdziw-, normalnego Minecrafta nie pasuje. Została również dodana nowa ziemniaczana zbroja, tylko buty i zbroja i klata, ale ona szczerze nie wiem, co ona do końca robi. Nie ma żadnego zastosowania, po prostu chyba se jest. Oprócz zbroi została dodana elytra, ale to elytra działa tak samo. Nic nie mam co, na to, co dłużej się na nią rozczulać. Zostały również dodane ziemniaczane, o, ziemniaczany olej. Jeden jest normalny, drugi jest zatruty. Oprócz tego, że jest zatruty ten jeden, to nic nie robi. Do gry zostały również dodane nieznaczne itemy, takie, które ja na przykład nie rozumiem, bo nie wiem, do czego służy to oko. Tutaj mam jakieś jedzonko, złote jabłko, enchantowane złote jabłko. I to jest wszystkie rodzaje jedzonka, które są, zostały dodane. W tej aktualizacji został również dodany jeden bardzo ciekawy crafting. Jest to lawa i zatruty ziemniak. Dodaję hot potato. A jak chcecie wiedzieć, co on robi, to zjem go pod koniec odcinka. W aktualizacji został również dodany, moim zdaniem, jeden z najciekawszych bloków, czyli flotator. Ten blok nie musi być stawiany, jak na przykład tutaj stawiam na jakimś bloku. Wystarczy, że postawimy go na powietrzu. Tylko ostrzegam was, jeżeli spadniecie za nisko, to dostaniecie obrażenia. Ja nie będę wyłączał sobie survivala, żeby wam pokazywać, bo nie opłaca mi się. Flota to można bardzo skraftować również bardzo ciekawy item, który jest flotator. I jak na niego stanę, zasilę go na przykład dźwignią, to zacznie lecieć. A moja postać będzie miała bardzo płynną animację chodzenia. Do Minecrafta zostały również dodane obrazy. Na przykład są bardzo nawet rekordowo duże, bo nigdy nie widziałem w Minecrafcie takiego wielkiego obrazu, że są to takie normalnych rozmiarów, jak tutaj widzicie. Itemem, którym chcę was zaprezentować w tej przeglądzie, to jest Poison Potato Hammer, który ma bardzo fajny enchant, Knock dziesięć, czyli jak hitnę tego zombiaka, poleci tak daleko, że nie przeżyje. Pod koniec odcinka miałem zjeść hot potato. Po pierwsze, będę musiał się bardzo szybko śpieszyć, bo jak wezmę sobie z survivala, to zacznie mnie e, palić, ale szybko zjadam go i dostaję... E, nic nie robi, po prostu mnie pali. Bez zbędnego przedłużania zachęcam was do zostawienia łapki i subskrypcji w górę, jeśli chcecie więcej takich materiałów. To mnie zmotywuje do dalszego nagrywania. A ja jeszcze mam dla was wyzwanie. Jeżeli dobijecie się pięć łapek pod tym materiałem, to nagram krótką serię Survival na tym snapshocie.